Moja droga, przychodzę dla Ciebie z kolejnym zestawem świątecznym. Jest to lodowy blask. Dzięki tym zakupom tych dwóch produktów otrzymasz trzeci w prezencie i zaraz Ci powiem, jakie to są produkty. Jest to maseczka głęboko oczyszczająca, dzięki temu Twoja skóra nabierze blasku i będzie dogłębnie oczyszczona. Polecam ją szczególnie osobom z problemami z cerą trądzikową, jak i do skóry tłustej. I oczywiście później do zastosowania jest płyn nawilżająco-odświeżający, dzięki któremu Twoja skóra będzie jędrna, ponieważ kwas hialuronowy wiąże cząsteczki wody w skórze. I w prezencie otrzymasz krem nawilżający z linii Skincare. Możesz go otrzymać w wersji do skóry suchej, jak i również matowej. I jest to prezent pełnowartościowy. Jeśli właśnie masz ochotę, zapraszam Cię do zakupu i nie przegapienia takiej okazji. Moja droga, przychodzę dla Ciebie z kolejnym zestawem świątecznym. Jest to lodowy blask. Dzięki tym zakupom tych dwóch produktów otrzymasz trzeci w prezencie i zaraz Ci powiem, jakie to są produkty. Jest to maseczka głęboko oczyszczająca, dzięki temu Twoja skóra nabierze blasku i będzie dogłębnie oczyszczona. Polecam ją szczególnie osobom z problemami z cerą trądzikową, jak i do skóry tłustej. I oczywiście później do zastosowania jest płyn nawilżająco-odświeżający.